Siema, dzisiaj zabieram was w podróż do Barcelony. Spotkamy się z Ewą Pajor i wręczymy jej tajemniczą przesyłkę. Lecimy!
Cześć, miło Cię poznać.
Cześć i również.
Mam dla Ciebie przesyłkę od E A Sports. Zanim ją Ci jednak przekażę, muszę Ci powiedzieć, że jesteś najbardziej bramkostrzelną piłkarką ze wszystkich zawodniczek w F C.
To jestem zaskoczona i jestem ciekawa, co tutaj się znajduje.
Gracze zdecydowanie Cię uwielbiają, ale zanim Ci jeszcze przekażę paczkę, muszę Ci powiedzieć, że w trybie F U T zostałaś wystawiona włącznie ponad stu czterdziestu milionach meczów, w których zdobyłaś ponad sto dwa miliony bramek.
No, są to duże liczby i dziękuję graczom, że, że mnie wybierają.
No właśnie, twoje osiągnięcia są niesamowite, dlatego muszę ciebie zapytać, co jest dla ciebie ważniejsze? Sukces indywidualny czy jednak drużynowy?
Zdecydowanie zawsze drużynowy.
No to był na pewno dla ciebie wyjątkowy rok, dlatego mamy dla ciebie też coś wyjątkowego.
Zobaczmy, co jest w środku.
Droga Ewo, gratulacje dla ciebie i całej reprezentacji. Pierwszy awans, pierwszy turniej, pierwsze gole, pierwsze punkty. Wiemy, jak wiele dla ciebie znaczy gra w kadrze. Pomyśleliśmy więc, że to dobry moment na kolejny pierwszy raz twojej drużyny. Reprezentacja Polski kobiet w grze E A Sports F C. Po raz pierwszy w historii.
No jest to e, niesamowite, bo, e, bo to prawda. Pierwszy awans, pierwsze nasze mecze na Mistrzostwach Europy, pierwsze bramki i i cieszymy się, że będziemy po raz pierwszy również e, w grze i, e, i mam nadzieję, że nasza drużyna będzie e, często wybierana.
To co, musimy się teraz umówić na jakiś sparring.
Zdecydowanie.
Traktuję to jako zaproszenie.
Umówieni.
Misja zakończona. Przygotuj się na F C dwadzieścia sześć. Wcześniejszy dostęp startuje dziewiętnastego września.